Miałem dwa razy przyjemność awansować z Polonią do wyższej ligi, więc to jest coś, co gdzieś tam utkwiło mi w pamięci na długo. I mam nadzieję, że niedługo będę też miał możliwość świętować kolejny awans, więc tak jak mówię, no, dwa awanse z Polonią to są zdecydowanie takie momenty, które gdzieś tam w pamięci zostały.
Jest szansa na takiego awansowego hat-tricka.
Tak, zdecydowanie, <laughs> tak. Mam nadzieję, że się uda. Trudno powiedzieć, no gdzieś tam całe moje życie kręciło się wokół piłki i już od najmłodszych lat gdzieś tam marzyłem o tym, żeby piłkarzem zostać. No, kim bym był, gdybym nie był piłkarzem? Bardzo trudne pytanie, tak jak mówię. No, gdzieś tam zawsze chciałem zostać piłkarzem. Można powiedzieć, że mi się to udało i spełniłem swoje marzenie. Mogę się tym cieszyć i grać w piłkę zawodową, więc to jest to. No zdecydowanie to jest Cristiano Ronaldo. Gdzieś tam zawsze od najmłodszych lat to była postać, która mega się wyróżniała i gdzieś tam zawsze podpatrywałem, czy jego zwody, bramki. Zawsze imponowała mi jego ambicja w dążeniu do celu i zdobywania kolejnych nagród indywidualnych i drużynowych. Imponowało mi to, że potrafi właśnie zawsze stanąć na wysokości zadania i zdobywać kolejne tytuły, więc to zdecydowanie Cristiano Ronaldo. I raczej hiszpańska. Gdzieś tam, ja w ogóle praktycznie angielskiej piłki nie oglądam. Imponuje mi to, w jakim tempie w ogóle odbywają się te mecze i przygotowanie fizyczne, z jakim tam piłkarze grają. Ale zawsze bliżej mi było gdzieś do tego hiszpańskiego stylu, takiego wyważonego, spokojnego, gdzie umiejętności piłkarskie grały większą rolę. Oj, to też zależy od humoru, jaki mam. Bardzo lubię spędzać czas z najbliższymi, czy to z przyjaciółmi, czy to z rodziną. Lubię czytać książki, jeździć na rowerze. No jest mnóstwo rzeczy, które gdzieś tam lubię robić i mówię, uwarunkowane to jest raczej tym, na co mam ochotę w danej chwili i jaki mam humor, bo gdzieś tam jak chcę odpocząć, to właśnie stawiam na relaks, typu właśnie książka, gdzieś tam odpoczynek, a w momentach, kiedy chcę bardziej się jakoś rozerwać, to właśnie spotykam się ze znajomymi, robimy jakieś ciekawe rzeczy.
Ojej, to jest bardzo trudne pytanie. Różnego rodzaju. Lubię powieści, lubię jakąś literaturę faktu, reportaże, mnóstwo, jakby to jest bardzo szerokie spektrum i trudno byłoby mi wskazać taki konkretną jakąś tam ulubioną książkę czy ulubiony gatunek.
Czyli można zaryzykować śmiało tezę, że zawyżasz tę polską średnią, gdzie podobno przeciętny Polak czyta pół książki rocznie.
O kurczę, no to na pewno, <laughs> to na pewno tak. Ogólnie rzecz biorąc też jak byłem młodszy i gdzieś tam w szkole miałem na przykład tutaj niedaleko w szkole panią od polskiego, która gdzieś tam... Ja zawsze byłem przeciwnikiem książek. Jak były jakieś lektury, nigdy nie czytałem żadnej lektury i pani właśnie, pamiętam jej słowa, kiedy powiedziała mi, że kiedyś przyjdzie moment, że zacznę czytać książki i będę ich czytał bardzo dużo. I faktycznie tak się stało. Gdzieś tam kiedyś mówię, no byłem bardzo, bardzo sceptycznie nastawiony do czytania książek, a teraz mocno się to zmieniło. Kiedy słyszę Polonia Warszawa, na pewno czuję spokój. Można powiedzieć, że pierwsze skojarzenie to jest takie określenie, że to taki mój drugi dom. No jestem w Polonii już bardzo długo i gdzieś tam Polonia dla mnie to jakaś tam druga rodzina, coś, co jest budowane na fajnych wartościach, więc no można powiedzieć, że to taki drugi dom. Ojej, pierwsze takie teraz, które mi przychodzi na myśl, to taki testowy gdzieś tam trening, gdzie ja przyjechałem właśnie tutaj z rodzicami. To było, byłem chyba w drugiej gimnazjum mniej więcej i przyjechałem właśnie, jakby rodzice byli posłowie z trenerem Łukaszem Chmielewskim, który wtedy prowadził mój rocznik, 96 w Polonii. I przyjechałem właśnie na taki testowy trening i to jest takie pierwsze, co mi teraz przyszło do głowy. Wtedy pamiętam, że gdzieś tam jakoś się stresowałem, bo to byłem bardzo młody, nowa szatnia, gdzieś tam nowe otoczenie, nowa szkoła i to jest takie pierwsze, co mi teraz przyszło do głowy. No myślę, że z aktualnej szatni to na pewno z Krystianem Pieczarą. Gdzieś tam w momencie, kiedy ja przechodziłem z juniorów do seniorów, to już wtedy jakby w szatni był Krystian i to jest zdecydowanie osoba, na której jak byłem młodszy się wzorowałem. Krystian bardzo dużo mi pomagał, zresztą pomaga do tej pory. I myślę, że tą znajomość można gdzieś tam nazwać przyjaźnią, bo znamy się już naprawdę bardzo długo i na pewno Krystian to jest dla mnie ważna osoba.
A czego się na przykład piłkarsko albo i nie piłkarsko nauczyłeś od Krystiana?
Na pewno odwagi takiej na boisku. Krystian Zawsze namawiał mnie do tego, żebym właśnie podejmował jakieś tam ryzykowne decyzje na boisku, wchodził w dryblingi, starał się właśnie pokazać to, co mam najlepsze. Więc to jest na pewno to, że Krystian gdzieś tam zawsze do tego namawiał i no i też dawał taki przykład na boisku, bo strzelił mnóstwo bramek tutaj w Polonii i gdzieś tam myślę, że ta odwaga to jest to, czego można było się od niego uczyć. Ojej, to bardzo trudne pytanie. No, mam z czego wybierać, bo meczów było aż 200. Pytanie, ile tych dobrych. <laughs> A tak zupełnie serio, to nie wiem. Nie przypominam sobie jakiegoś takiego... Znaczy tak, no na pewno było tych dobrych występów było sporo. Myślę, że jakby nie było tych dobrych występów sporo, to aż 200 bym dla Polonii nie nabił. Ale nie mam chyba takiego jednego konkretnego, w którym bym powiedział, że to jakiś super mecz. Więc nie wiem, nie odważę się, żeby wskazać właśnie taki jeden konkretny. Pierwszy, najpiękniejszy, jaki mi przychodzi, to właśnie ten wspomniany z Siarką Tarnobrzeg piętą. To jest najpiękniejszy, a najważniejszy trudno powiedzieć. No, na pewno zawsze ważne są te bramki i sprawiają najwięcej radości bramki, które gdzieś tam dają zwycięstwo w drużynie. I tak jak teraz na szybko sobie przypominam, to nie wiem, bramka z Motorem w poprzedniej rundzie na 1-0, gdzie wygraliśmy 1-0 koniec końców. W tej rundzie bramka ze Śląskiem Wrocław drugim. Czy na przykład, nie wiem, bramka z Kaliszem na 3-2 w 90 minucie w poprzedniej rundzie. No to tak jak mówię, to są takie bramki, które dają zwycięstwo drużynie też i myślę, że to są takie ważne bramki. Piłkarskie marzenie. Myślę, że zaistnieć gdzieś na boiskach Ekstraklasy. Nie tylko zagrać w Ekstraklasie, ale żeby gdzieś tam zaistnieć, strzelić kilka bramek, żeby gdzieś tam w pamięci zostało to, że faktycznie Marcin Kluska grał na poziomie Ekstraklasy i był dobrym zawodnikiem.
A twoje największe marzenie, takie niezwiązane w ogóle z piłką, życiowe?
Jest wiele marzeń pewnie, które bym chciał gdzieś tam zrealizować, ale głównym takim podstawowym to po prostu być szczęśliwym człowiekiem, wieść spokojne życie i gdzieś tam być wsparciem dla najbliższych i stworzyć taką spokojną, fajną rodzinę gdzieś tam z narzeczoną. Mam nadzieję, że nam się to uda.